Wildlife Park Malta. Dotarliśmy tutaj dzisiaj, jest piękna pogoda. Zobaczymy, co tam takiego jest i czy warto tam wejść. No to idziemy.
Wielki kurwa.
Nie zacz na mnie,
Wiesz, jaki duży?
No. Wow!
O, bitka jest.
Bitka! Bitka niedźwiedzi, bitka niedźwiedzi. <laughs>
No. Się leją tam.
No, leją się, tak jest. O, teraz chyba coś konkretniejszego tam się dzieje z tyłu, czy dalej się leją?
Leją.
<laughs> Jak śmiesznie to wygląda. Dobra, idziemy dalej. A teraz bitka w wykonaniu maluchów. Ale to są jakieś takie, jakieś takie nieokreślone.
Lubię kaczać.
Prawdziwa papuga. Tylko nie chcę pyszczka pokazać. A za nami królestwo ptaków. Tak jest. A teraz słuchajcie, przede mną tam biały tygrys. Ja w życiu nie widziałam białego tygrysa. Zaraz wam to pokażę tak wyraźnie, nie? Także super sprawa. Jest. Ziewa mu się.
Co, co ty robisz? Jak podleci do ciebie tygrys.
O, nice.
A widzisz, tam ma, mał, ma małą ma, małpkę tutaj, widzisz?
O!
Ma, mała małpka trzyma się mamy, widzisz?
O, wow.
Widzisz? Mało? O, widzisz, jak ją przytula?
<gasps> Jaki słodziak.
Jak ją przytula?
Tak, my ci nie chcemy jej zjeść, tylko chcemy zobaczyć.
Jak mała małpka się przytula mamy?
Mm, tygrysy są duże.
A chodźmy, co laleczki.
Mm.
Gdzie tam? Czekaj, mama, czekaj sobie.
Szkoda, że się coś nie chcą ruszać bardziej, no ale życie.
Czekamy na mamę.
Ogólnie to park jest bardzo, bardzo spoko. Można coś zjeść, można wypić. W wielu miejscach można usiąść. Nawet koleżanka papuga chodzi wolno.
No, idziemy tam, zobacz.
Dotykać? Może lepiej nie. Dobra, to my już w sumie jesteśmy po. To jest dosyć małe, słuchajcie, tam nie ma za dużo nie wiadomo czego. Tak naprawdę przede wszystkim jakieś misie, tygrysy, ptaki, trochę małpek. No jest to na pewno zoo, takie jak znacie na przykład z Krakowa, z Polski. Jest to dużo, dużo, dużo mniejsze. E, oczywiście możecie sobie wykupić na przykład dodatkową opłatą, nie wiem, karmienie misia albo zdjęcie z papugą. E, siedem euro dla dzieci, siedem i pół euro chyba dla dzieci powyżej czwartego roku życia, dziesięć euro dorośli. Dużo mało.
Słuchajcie, to miejsce jest w sumie spoko. Przede wszystkim dlatego, że ja na przykład nigdy nie widziałam białego tygrysa. E, także to wszystko zależy od Was, czy dla Was to jest drogo, czy tanio. Ja ogólnie to miejsce mogę polecić, bo jest trochę inne niż to wszystko, co tutaj widzimy na Malcie.
Pójdźmy tam, zobaczymy paradiso.
Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.
Zobaczymy, co to jest.